Witam Was serdecznie na kanale Jedziemy na Ryby. Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Wolsztyn nad jeziorem Berzyńskim. Jest to ogromny, ponad 300-hektarowy zbiornik o głębokości między 2 a 4 metry, więc stosunkowo płytki. Co mnie tutaj w ogóle przyciągnęło? Dwa powody. Po pierwsze, przejeżdżam tutaj obok tego jeziora bardzo często i zawsze na nie zerkam i po prostu stwierdziłem, że muszę tutaj połowić, bo mi się bardzo podobają takie duże zbiorniki. Jest to woda gospodarstwa rybackiego, więc no nie ma się tu za bardzo nastawiać na jakieś fajne, wielkie ryby. Aczkolwiek te ryby na pewno tutaj są, bo jest to ogromna woda i wiadomo, takie wędkarstwo jest dużo trudniejsze. Może kiedyś się podkuszę o taki odcinek dla Was, żeby podnęcić sobie miejsce przez kilka dni gdzieś na dystansie, w którym no, nikt sobie nie poradzi oprócz mnie. I spróbujemy takie coś zrobić, ale tylko jeżeli będzie na to czas. Druga sprawa, mieliśmy bardzo ciekawą pogodę w zeszłym tygodniu, mianowicie było zimno, był wyż, przymrozki, minus 4 rano, ale w ciągu dnia było cały czas słońce. No teraz zupełnie inaczej, ale w przeciągu ostatnich kilku dni tak właśnie było. I mam nadzieję, że mój nos mnie nie myli. I oczywiście chodzi o to, że te słońce, mam nadzieję, nagrzało ten płytki zbiornik, bo tutaj nie było lodu. Wszędzie, gdzie jeździłem po drodze, widziałem lód, był lód. Te jezioro jednak się broni. Wydaje mi się, że jest troszeczkę ta woda cieplejsza, niż można by się spodziewać. Jesteśmy w nie wiem jakim miejscu, bo nigdy tu nie byłem, nigdy tu nie łowiłem. I po prostu nadzieja jest na to, że te słońce spowodowało to, że jakieś tu życie w tej wodzie jest. Oczywiście mam nadzieję, że się miło zaskoczę, bo jednak nie ma jeszcze zieleni, jeszcze nic nie zaczęło, że tak powiem, kiełkować, żyć na powierzchni, więc być może jest to jeszcze za szybko na takie akcje jak teraz. Pobawimy się zatem, przygotujemy zanętę, spróbujemy w ogóle coś złowić, cokolwiek. Mam nadzieję, że się uda. Ja po prostu już tu siedząc czuję się dobrze, gdzieś tam moje myśli się uspokoją, teraz będzie wszystko w porządku, się po prostu odłączę i to jest najfajniejsze w tych rybach. Zapraszam Was do oglądania i dziękuję w ogóle wszystkim, którzy mnie pozdrawiali pod odcinkiem ostatnim, który został nagrany przez Piotra i Radka. Jak wiecie, troszeczkę mnie tam pozamiatało, ale wszystko jest dobrze. Dzięki Wam serdecznie za pozytywne komentarze. Pozdrawiam Was również w ogóle wszystkich. Dzięki, że jesteście na kanale Jedziemy na Ryby. Jedziemy do przodu. Yo! Zobaczcie, piękna, duża, fajna woda, która mi pasuje. Rybostan, który mi prawdopodobnie nie pasuje, ale to nie ma znaczenia. Przepraszam Was też za dźwięk, ale dawno się nie wyłoniłem, żeby w ogóle coś nagrać. Niestety zapomniałem mikrofonów dla Was, dlatego mam nadzieję, że mi wybaczycie w tym odcinku za ten gorszy na pewno dźwięk. Zdecydowanie mamy takie szczęście, że nie ma tego wiatru. A jeszcze chciałem <laughs> dodać do wstępu, że właśnie dzisiaj się zmieniła ta pogoda, bo cały tydzień było bardzo zimno, ale słonecznie, a dzisiaj przyszły chmury i jest trochę cieplej. Dlatego mam nadzieję, że coś tu będzie. Zobaczymy. Także rozrabiamy zanętę. Podejście dzisiaj jest proste.
Tak samo jak zawsze zresztą. Ostatnio na odcinku widzieliście mnie na rzece, gdzie łowiłem z samą gliną i jokersem na rzeczce, którą ja dobrze znam i wiedziałem, jak tam po prostu łowić. Tutaj nie mam pojęcia bladego na temat tego łowiska, co tu jest. Podejrzewam, że skoro jest to gospodarstwo rybackie, to są to jakieś krumpiki, leszczyki, jakieś karasie może się trafiają, bo to zwykle tak u nas na tych jeziorkach tego gospodarstwa, na którym akurat łowię, jest. Trafiają się fajne ryby oczywiście. Dlatego więc będzie zanęta w proporcji 1 do 2, a nawet 3 z mieszanką ziemi, czyli gliny, razem z ziemią torfową. Jest to bardzo takie zwykłe, fajne, proste łowienie. Wam polecam, jeżeli nie wiecie, jak łowić z gliną i tak dalej, to zawsze to połączenie jest dobre. 1 do 2. Dużo rzeczy tutaj jest ciekawych, ale podstawowo 1 do 2 glina lub ziemia, jakiekolwiek, że tak powiem, jakikolwiek piasek, o, i do tego zanęta. I to wszystko, tak. Jokersa nie mamy, mamy ochotkę, mamy pinkę, mamy troszeczkę białego robaka i myślę, że to wystarczy. Ja zabieram się za robotę. Uuu, woda jest naprawdę zimna. Tragedia, jest bardzo zimna i mamy duży problem, znaczy się problem. Czekajcie, idzie tak, żebyście coś widzieli. Fokus będzie bardziej na wodę niż na mnie, ale mamy ogromny połacz tutaj, kawał wody jest i teraz gdzie tu rzucać? To jest problem i dla mnie też. Tak jak i dla was by to pewnie był problem. Dlatego, że możemy rzucić tu w prawo. Jakby było słońce i zielono i by grzało, to wiedziałbym, że tu jest dobrze, bo tu jest prawdopodobnie najpłyciej i chciałbym tam łowić. No ale <laughs> tak naprawdę będzie dzisiaj, no zobaczymy. Albo możemy rzucać na wodę, albo przed siebie. Dlatego spróbujemy po prostu wygruntować jakiś spadzik, półkę, jakąś różnicę głębokości. Może nic nie wygruntujemy i wtedy nie będę zadowolony może, ale zobaczymy. Także zabieramy się do wędkowania, jesteśmy przygotowani. Sorry za dźwięk, samochody jeżdżą, będzie gorzej, ale zostaniecie ze mną, nie? Jo. Jako takie wnioski małe mamy z gruntowania, wychodzi na to, że naokoło wszędzie dalej jest płyciej niż tu przede mną na środku. Wydaje się, że tu jest taki chyba dół, ale jeszcze teraz to finalnie doprawdzę. No i też nie osiągnąłem takich dystansów, jakie bym chciał, w tamtą stronę przede wszystkim, bo wiadomo, że tam będzie zupełnie inna bajka. Uj, prawie szczytówka byłaby popsuta, ale spróbujemy jeszcze raz sobie to Rzucamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzicie, tu jest 4, nie? Te 4 właśnie się utrzymuje, aż zaczyna się wszystko podbijać na 3, czyli odległość od tafli do dna, czyli głębokość. Raz, dwa, trzy, a tu teraz wpadło. Zawsze jest bardzo trudno pokazać to gruntowanie i dlatego chyba skupimy się bardziej na wnioskach. Nie będzie to nauka gruntowania tutaj, ale chcę znaleźć znowu to miejsce do 3. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jeszcze mamy 4. Zaraz zobaczycie, że dojdziemy zaraz do 3, jeżeli rzucę tak dosyć siłowo, mocno i wtedy zaczniemy się cofać. Cofać, żeby znaleźć te 4 i to powinno być to. Jedziemy. I teraz mamy raz, dwa, trzy. Widzicie? I już poszło. Także ja już wiem. Teraz wbijamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ze stoperem byłoby jeszcze dokładnie, ja to robię trochę na czuja. Jednak w moim systemie gdzieś tam to działa. I jest fajnie, podoba mi się, bo mam przed sobą dziureczkę. Więc teoretycznie w tej dziureczce, no kurczę, powinny być ryby. Nęcenie wstępne. Bardzo, bardzo poprawne, bardzo celne. Podobało mi się. Teraz szykujemy przypon, tylko coś mi tu nie chce wyskoczyć. O, jest. 100 cm, 0,13, haczyk Kamasan T560, rozmiar 16. Jak ja to mówię, taki wow, uniwersalny bardzo haczyk, bardzo fajny haczyk, bardzo mocny haczyk do rekreacyjnego łowienia. W ogóle super, do łowienia dużych ryb też super. I 100 cm, bo chcę zobaczyć, co się dzieje, czy coś z opadu. No, chcę łowić cokolwiek. Taka jest prawda. Nie nastawiamy się na razie na żadną selekcję. Może dopiero jak się zmęczymy małymi rybkami. I no, mam nadzieję, że chociażby tak by było, że chociaż te małe rybki będą. Na haczyk idzie ochoteczka i spineczka. Proszę bardzo. To się da, mimo tego, że ten haczyk jest troszeczkę grubszy niż takie no, sygnowane haczyki do ochotki. Nie, jednak nie są to mistrzostwa świata. Mam nadzieję, że to z tego samego Dwie ochotki. Aha, zapomniałem założyć w ogóle ten przypon na miejsce docelowe. W ogóle dzisiaj jest ciekawie, bo nie mam oczka, tylko mam na końcu swojej skrętki zrobiony węzełek po to, żeby zakładać przypony tak jak się zestawy tyczkowe zakłada, żeby móc je szybko zdejmować, a żeby nie używać do tego zestawu szybkozłączkowego, tak? Na razie zostajemy z dużym koszyczkiem, bo chcę zobaczyć, czy coś to da, jak będę łowił większym, tym samym, którym nęciłem. Nie jest to jakiś wielki koszyk, tylko na 5 dziur, 30-gramowy. I co? Pierwszy rzut do wody, czekamy 20 minut, nie będziemy nęcić, nie będziemy atakować, będziemy łowić bardzo spokojnie. Zobaczymy, czy są tu ryby. Nie chcemy ich prowokować do ucieczki, nie chcemy ich straszyć. Jeżeli jakieś by były w tej zimnej wodzie, to miejmy nadzieję, że uda nam się je utrzymać. Dlatego tu też, jeżeli nie będzie ryb żadnych teraz, to od razu zmienimy na bardzo mały koszyczek, delikatny, który będzie po cichu wpadał w wodę. 15 gram nie doleci tam, ale 20 gram będzie zacne. Będziemy 20. Mamy AS Feeder 20, 15. Co my tu jeszcze mamy za ciekawe rzeczy? A może takiego basketa, bo on będzie fajnie wpadał. O, zobaczymy tego też. Generalnie będziemy się bawić. I co? Zostańcie ze mną. No to jest to, o czym ja mówię. Zobaczcie, tam słońce. I to słońce tak fajnie tu pada. Fajnie tu pada i mam nadzieję, że no ruszy się coś. Że ruszy się coś, bo jest... Zobaczcie, tak to wygląda, jak wam odsłonię całą przysłonę, nie? No, nieciekawie to wygląda. Ale jest sporo, sporo tego promienia tutaj pada. Nie ma też tu wiatru. No. To jest zawsze to, że ja zawsze staram się gdzieś coś tam merytorycznego wplecić. To jest właśnie taka woda, w której jest szansa na rybę. No jak się ta wiosna na dobre zacznie. Na razie co robimy? No nic, czekamy tak naprawdę. Nic większego się tutaj nie dzieje. Przesuwam zestawy, bawię się przynętami, zmieniłem haczyk na mniejszy, selektywniejszy i czekamy. Planuję sobie jeszcze rzucić jeszcze bliżej tu, te płycizny, może tamta ryba jest, ale uważam, że byłyby jakieś już sygnały, że ta rybka tam jest, bo po prostu powinna ona już tutaj się pokazywać, jakieś kółka powinny być, cokolwiek, a nie ma nic. I co robić, jak nie biorą? No przede wszystkim szukać lepszego miejsca na każdej nieznanej wodzie. Ja zawsze, jeżeli nie biorą, to idę przynajmniej się przejść, zobaczyć inne miejscówki. A tu idziemy zobaczyć przede wszystkim, żebyśmy już wiedzieli, czy jest jakaś różnica głębokości. Jak będzie znacząca, no to można się pokusić o przeniesienie całego Majdanu tutaj.
I spróbujemy, ale to się okaże, jak zaczniemy sobie gruntowanko takie powiedzmy żadne, bo tylko kilka rzutów, żeby zobaczyć, czy będzie te 4, czy będzie inaczej i tyle. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda cały zbiornik. Naprawdę duży, duży, fajny zbiornik. Tam mamy miasto, samochody, Wolsztyn. Tyle. Spróbujemy wygruntować zatem. No, sprawdzimy sobie. Dzisiaj mówię, pełna zabawa jest. Raz, dwa, trzy. To samo jak na razie. Nie ma żadnej różnicy. Do trzech poszło. No chyba jednak trzeba będzie z tym stoperem biegać, robić to zacniej. Dalej. No, tu tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery. No, nic się nie zmienia. Słuchajcie, nie ma tutaj jakiegoś wyjątkowego dołu, który by mnie, no skusiłby mnie do tego, żeby tu przyjść zobaczyć. Generalnie w ogóle kusi mnie, żeby zmienić tamto miejsce, bo może tam jest po prostu tak, że tych ryb nie ma i ich tam nie będzie. Jeżeli po 2 godzinach jesteśmy bez w ogóle wskazania na której rybki, nic, no to nie rokuje to zbyt dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Nic. To samo mamy. Nie ma tu gdzieś. Jeszcze jest taka opcja, że jakbyśmy tu przyszli, to może jest akurat tak, że te rybki są tutaj i też byśmy je łowili. No ale jednak chyba wolę poczekać dłużej tam, bo tam jest jednak więcej tej wody. No może coś tam jeszcze się uda zmajstrować. Nie trafiłem w ryb. <laughs> Dobra, wracamy. No niestety, słuchajcie, jesteśmy 3 godziny i bez żadnej ryby, bez żadnej obcierki. Popróbuję jeszcze sobie takie rzeczy, których no, normalnie bym nie próbował. No, na pewno tu wrócimy. Wrócimy, jak się zrobi zielono. Jak się zrobi zielono, ja podejrzewam, że tu będzie fajnie, zwłaszcza że te słoneczko tak tutaj właśnie wychodzi rano, tutaj naświetla się to fajnie. Tam jest zdecydowanie więcej cienia, tam mamy wschód, więc no powinno być dobrze. Ochotka, słuchajcie, nieruszona, robaczek nieruszony. Ryby po prostu tutaj nie ma, albo mam je kompletnie w nosie. Niestety. Bywa i tak na rybach, zwłaszcza że jest to nowe miejsce, które dopiero poznajemy, tak? Bo gdzieś na pewno można tutaj znaleźć te ryby teraz i je połowić, ja w to głęboko wierzę, tak na pewno jest.
Że fajna, nowa, duża woda, ponad 300 hektarów. Jest to woda gospodarstwa rybackiego, więc będzie trudno, ale jeszcze tutaj wrócę. Dzisiaj się nie udało, tak w wędkarstwie bywa. Nie ma tak, że zawsze się łowi. Ktoś lubi wędkować, to o tym dobrze wie. Na kanale to też trzeba pokazywać, bo nie zawsze jest Eldorado, jak to mówię. Generalnie co? Uważam, że za szybko jeszcze, za szybko się skusiłem. Poczekamy, aż zrobi się zielono i przyjedziemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś lepsze miejsce, bo zacznę się teraz przyglądać tutaj miejscówkom, żeby być z dala od tej ulicy, z dala od tego zgiełku, zaszyć się gdzieś. I na pewno zaplanujemy dla Was w taki odcinek zwykły z tego miejsca, bo chcę zobaczyć tutaj jeszcze raz, przyjechać. Ja tak mam, że jak przegram, to muszę wrócić się obronić. Najchętniej bym przyjechał tu już jutro, ale wiem, że tu raczej warunki zawaliły sprawę. W każdym razie w planie jest taki odcinek, żeby troszeczkę sobie jakąś miejscówkę przynęcić. Przynęcić tak, żeby zrobić to w ciągu tygodnia kilka razy i zobaczyć, jaki będzie efekt finalny, czy fajny, czy nie, czy ma to sens. Zawsze chciałem, tylko zawsze brakowało na to czasu, bo niestety trzeba poświęcić masę czasu, żeby, nie wiem, co 2 dni jechać na miejsce, gdzieś jakieś oczywiście tajne, je zanęcić i wiedzieć, jak to zrobić, czym, ile tego podać. Tak naprawdę dzisiaj na chwilę obecną nic nie wiemy. Uważam, że gdzieś te ryby tutaj są, gdzieś są jakieś miejsca, które nawet teraz by łowiły jakieś głębiny prawdopodobnie, no ale na chwilę obecną się nie udało. Mam nadzieję, że Wam się i tak podobało. Jest to bardzo dla mnie ważny film z racji takiej, że no, chciałem się dzisiaj po prostu od wszystkiego oderwać. Mam nadzieję, że Wy się oderwaliście razem ze mną i że nawet miło spędziliście czas na bezrybiu, ale w fajnym towarzystwie. Na razie, trzymajcie się serdecznie.